Podejdę bliżej, żeby było mnie lepiej słychać. Ach, jak na rozstrzelaniu, prawda? Nagrywa? Jo, nagrywa. iPhone 6s. Chciałbym zrobić review. Byłem dzisiaj w Apple Store i wyobraźcie sobie, dostałem iPhone'a 6s. I do tego iPada Pro z rysikiem, taki rysik. Nie, nie potrafię robić tego. Nie, to jest bez sensu w ogóle. Bez sensu.
Prawda, mamusia idzie do szkoły. Musimy zawieźć mamusię do szkoły, Kacperku. Zawieziemy mamusię do szkoły, prawda? Pójdziemy sobie na fajne jedzenie. Nie powinienem tego mówić teraz, bo jemy obiad. W każdym bądź razie smacznego. O, dziękuję! No, rogaliki, rogale w ogóle nie.
Deser, proszę, deser.
Przychodzę do domu, a tutaj zamknij.
Każdy pierwszy.
Przychodzę do domu, a tutaj zamknij oczy. A otwieram oczy, a tu wow, rogaliki! Zaraz cię złapię, złapię! A buja! Lili, koleżanki i koledzy wychodzą ze szkoły, prawda, tutaj. Mamusia została w szkole, a my z Kacperkiem sobie przejmujemy 2 godzinki, prawda? 2 godzinki dla nas tylko i wyłącznie. O, Kacperek ziewa. Także nie wiem, jak daleko zajedziemy. W każdym razie jedziemy przed siebie. Jedziemy, prawda, nie wiem, zobaczymy, co będziemy robić. Może na jakiś plac zabaw, prawda, albo wiem.
Wow. To jest chyba jedyny park, który posiada przyzwoity las. Ale jest bardzo fajnie. A poprawisz tatusiowi fryzurkę?
Tak.
No to popraw. Fryzurkę na główce, włoski. No popraw. O! Jeszcze troszkę, tak, o.
Fuzela.
No ładnie, o tak, i na żel, jeszcze do góry tak. Jeszcze tak do góry, o. Świetnie.
Fryzura.
No świetnie, piona. O, ale super. O, pan biegnie.
Nie, to fajne.
Co?
Nie idziemy.
Gdzie idziemy?
Gdzie tam to mama?
Haja. Kolega. Idziemy tam?
To.
Okej, idziemy. Kacpero, cicho. Dobra. Idziemy. Mina. Okej. Let's go. Ja ci zaraz pokażę, ty tak się nazywasz, tak?
Nie tak.
Tak nie wolno mówić. Weź się zachowaj, tak? Ty.
Jesteśmy w domu. Już sobie trzeba troszeczkę odpocząć. I myślę, że na dzisiaj to wszystko będziemy robić. Padam na plaż.